Garaż wielkogabarytowy G M S to produkt modułowy zaprojektowany z myślą o optymalizacji procesu logistyki i montażu oraz zaspokojenia potrzeb odpowiedniego zagospodarowania prywatnej przestrzeni. Zaletą produktów G M S jest cichy, czysty i szybki montaż. Są więc idealnym rozwiązaniem dla osób wymagających połączenia odpowiedniej funkcji i formy, a jednocześnie cenią swój czas i oczekują szybkiego uzyskania efektu końcowego. Garaże wielkogabarytowe G M S występują w zabudowie indywidualnej lub łączonej. Odpowiednią komunikację zapewnia brama segmentowa. Garaż wielkogabarytowy G M S jest idealnym rozwiązaniem do przechowania pojazdów terenowych, kamperów, łodzi, ciągników lub jako obiekt służący do magazynowania. Wypełnienie ścian stanowi lekka konstrukcja stalowa w postaci paneli, kasetonów lub żaluzji. W wersji premium ściany wykończone są tynkiem, co umożliwia dostosowanie do istniejącej zabudowy. Dbałość o szczegóły sprawia, że produkty G M S to funkcjonalność opakowana elegancją.